Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanaliku. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, to ja mam na imię Zuzia, a Wy zawędrowaliście na kanał Zu. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie naciśnijcie ten czerwony przycisk poniżej, żeby być już na bieżąco z każdym kolejnym moim filmem. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, żeby mieć ze mną lepszy kontakt. E, możecie tam do mnie pisać i, i Wam na pewno odpiszę i, i zapraszam, jest fajnie. A dzisiaj jesteśmy w dość nietypowym kadrze, ponieważ widzicie za mną w całej okazałości moją piękną szafę i drzwi, ale to nieważne. Ponieważ dzisiaj, moi drodzy, będziemy wybierać pięć outfitów, które będę nosić przez być może ostatni tydzień szkoły w najbliższym czasie, takiej stacjonarnej szkoły. W swojej szkole teraz tryb hybrydowy e, i przez pierwszy tydzień idę do szkoły normalnie, stacjonarnie, potem mam tydzień zdalny. No i jest dużo takich głosów, że po tych dwóch tygodniach już moje miasto będzie w czerwonej strefie, albo w ogóle cała Polska będzie w czerwonej strefie i wszystkie szkoły ponadpodstawowe będą miały zdalne tak całkowicie, więc być może jest to mój ostatni tydzień szkoły, chodzenia do szkoły w najbliższym czasie. A jeżeli jest, to chcę wykorzystać tę okazję, żeby wyglądać ładnie, żeby mieć jakieś fajne outfity, coś fajnego wymyślić, coś, czego normalnie nie ubieram. Powiem Wam, że ja ostatnio się zaczęłam, może nie tyle co ciekawić, interesować, ale zaczęłam po prostu więcej myśleć, zaczęłam się troszkę bawić tymi ubraniami, w sensie, wiecie, już nie ubieram codziennie bluzy i dżinsy, jeansów, tylko staram się gdzieś na przykład warstwować ubrania, coś jakoś tak wystylizować czymś. I dzisiaj będziemy właśnie wybierać te pięć outfitów na być może mój ostatni tydzień w szkole stacjonarnej w najbliższym czasie. Bez przedłużenia otwórzmy moją szafę. Zaczynamy od poniedziałku, moi drodzy. Um, mi się podoba, jak jest zwykła bluza, najzwyklejsza w świecie, i spod wystaje na przykład golf, tylko ja nie mam za dużo takich golfów, które faktycznie są takie długie i w ogóle, żeby mi wystawały. Mam trzy golfy, w sensie w sumie dwa. Mam takie dwa golfy, czarny i biały, basicowe, ale teraz zobaczyłam w tej szafie taki sweter i on ma ten golf faktycznie duży. Tylko ja nie wiem, czy on pójdzie z czymś. You know what I mean. Na razie spróbujmy z nim coś wykombinować. Dobra, i do tego jakaś bluza. Um, proponuję czarną bluzę, ponieważ czarny pasuje do wszystkiego. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale robię to dlatego dzisiaj, żeby nie, nie robić tego rano. Um, zastanawiam się nad tą. Zastanawiam się nad tą. Um, ja nie wiem w ogóle, Nie wiem, nie umiem sobie tego wyobrazić. To może ta zwykła czarna z Gapa, tylko wtedy musiałby być na inny dzień chyba jednak ten outfit. Bo ja tą czarną bluzę właśnie teraz sobie przypomniałam, że ja ją chciałam wyprać, bo ja mam ją z Vinted i ona mi przyszła wczoraj i jej nie wyprałam, a ja nie lubię tak chodzić z ciuchach, które kupiłam bez wyprania, więc mogę przymierzyć i najwyżej będzie jednak na inny dzień ten outfit. I do tego zwykłe czarne dżinsy, więc nie będę ich ubierać, ponieważ, ponieważ dół jest tutaj akurat najmniej znaczący, bo wszystkie moje dżinsy wyglądają tak samo, tylko mają inne kolory. Także uwaga, sprawdźmy, jak to wygląda. Szczerze, nie widzę trochę tego jednak. Tak jak teraz sobie myślę, to trochę tego jednak nie widzę. No bo nie wiem. Wyglądam co najmniej dziwnie. Ten outfit dostaje ode mnie trzy razy na nie. Um, to w ogóle po prostu nawet nie wygląda, że ja mam golf. Po prostu to wygląda, jakbym miała szalik, chustę owiązaną. I nawet nie próbuję drugiej bluzy, bo to będzie dosłownie to samo. Więc muszę wymyślić coś innego. A więc słuchaj, ta, mam taką koszulę w kratki, no nie? Taka o. I ją sobie zdejmiemy. Okej, to jest nasza podstawa, dobra? To będzie poniżej. Na to jakiś sweter, spod którego ona by po prostu wystawała. You know what I mean? Zastanawiam się, jakby to wyglądało właśnie z tym. Żółtym? Albo z tym? Mhm, to jest podobny. Tylko ogólnie przeszkadza mi trochę, że jednak ta koszula ma jakieś tam kwiaty, wzory i je może być widać. Ale dobra, próbujemy to. Ej, wydaje mi się, że to może być całkiem fajne. Słuchajcie, mamy to! Mamy outfit na poniedziałek. Tego będą zwykłe czarne dżinsy. Jak coś tutaj nie mam zapiętej koszuli, bo po prostu nie chce mi się. Nie wiem, czy sobie nie zapnę tak, żeby, wiecie, był już taki właśnie lepszy kołnierzyk. Zobaczymy, to rano się ogarnie, jak będę się czuła, ale ogólnie podoba mi się. Wydaje się naprawdę fajne. Dajcie znać, co myślicie. Lecimy do wtorku, moi drodzy. Wiem, że na pewno dwa outfity będą polegały na warstwowaniu ubrań razem z moimi dwoma golfami, więc muszę jeden outfit dać na początek tygodnia, czyli powiedzmy na przykład wtorek, a drugi na piątek, żeby nie było, że ciągle chodzę w golfu i coś na tym. Biorę sobie czarny golf. Zawsze mam koło ratunkowe, czyli po prostu czarny golf, biały t-shirt na to, bo to już nieraz nosiłam i wiem, że wygląda spoko.
Czarny golfie, ale chciałabym zrobić coś bardziej oryginalnego z tym golfem, także pierwsza propozycja, zobaczymy jak to wyjdzie. To taka biała, mega, mega ładna koszula w różne wzorki. Czerwony sweter do tego. I ten czarny golf będzie wystawał z tego swetra. O, i jeszcze może taka żółta bluza. I też będzie wystawał tutaj golf. Dobra, mam trzy propozycje do czarnego golfa, także teraz ubiorę wszystkie po kolei, pokażę Wam się w nich i zobaczymy, jak wyglądam. Piu. Dobra, słuchajcie, pierwsza rzecz, czyli koszula. I powiem Wam, że nie spodziewałam się tego, bo tą koszulą miałam takie mm, nie wiem, czy to będzie dobrze. Ubrałam nawet dżinsy, skarpetki będę miała inne. Nawet mi się podoba w ogóle, jak jest rozpięta. I jeszcze nie zapinałam jej. Uznałam, że Wam pokażę, jak to jest, kiedy ona jest rozpięta, bo serio mi się podoba, jak jest rozpięta. Jest taka, takie Hawaii vibes trochę mi się przypomina. Zapięta nie jest zła, ale styl bardziej mi się podoba rozpięta. Wydaje mi się, że rozpięta ma takie, taki vibe i po prostu jest lepsza. Mimo że jestem na dziewięćdziesiąt procent przekonana, że pójdę ostatecznie z tą, to jednak chcę zobaczyć resztę kombinacji, bo jak coś, to wiecie, jeżeli to jednak nie jest mój ostatni tydzień szkoły stacjonarnie, a na pewno to nie jest mój ostatni tydzień szkoły stacjonarnie tak w ogóle, no to wiecie, będę miała jeszcze jakieś outfity na, na przyszłość. Nie wiem jak daleką, ale na przyszłość. Um, po prostu według mnie ten golf tutaj nic nie robi i to nie dodaje żadnego... Nic nie robi, więc mogłabym równie dobrze być bez golfu. Więc dałabym temu outfitowi raz na tak, dwa razy na nie, bo jakby mogłabym tak pójść do szkoły, ale... ale po prostu po co mi jest ten golf tutaj? Jakby ten sweter ma taki dekolt, że faktycznie widać, że to jest ten golf i on coś daje. Ale czy to jest jakieś takie piękne? Mm. Więc tak, wygrywa koszula rozpięta z czarnym golfem. Także taki jest mój outfitik na wtoreczek. Dobra, przechodzimy na środę i powiem wam, że powoli kończą mi się pomysły i inspiracje i wszystko. I zastanawiam się, czy w środę nie zrobić czegoś z moją kataną. Wydaje mi się, że byłoby naprawdę spoko zrobić coś z kataną w środę. A gdyby tak ten sweter, niebieskie dżinsy, e, inne niż mam na sobie, ale bardzo podobne do tych. Wydaje mi się, że z tym sweterkiem by to wyglądało naprawdę fajnie. Spróbujmy.
Outfit na środę jest dosyć taki basicowy, bo w sumie nie ma z nim nic e, specjalnego. Zwykły sweterek, kurtka jeansowa, jeansy, które będą troszkę inne. Mm, a może jednak jeansy przymierzymy teraz? Ponieważ ja ogólnie mam dosyć szerokie jeansy, w sensie zawsze mam mami jeansy, a mam jedne jeansy, które nie są mami jeansami, albo są. One są faktycznie takie ma na maksa szerokie. E, no to po prostu jest trzy razy szersze niż to, co mam na sobie teraz. Wydaje mi się, że będzie naprawdę fajne, jeżeli sweter jest obcisły, kurtka oversize. Um, nie wiem, czy mówi się, że spodnie są oversize, ale spodnie też duże. E, I wydaje mi się, że to będzie naprawdę spoko wyglądało, także przymierzam spodnie. Dobra, moi drodzy, jest to przekozackie. Cz, cz, cz. Chyba widzicie, prawda? Mi tutaj teraz chodzi najbardziej o spodnie. Może jak tak... No nie wiem, co mam z tym zrobić, żeby było lepsze światło. Wygląda tak. I mi się podoba. Także outfit na środę. Tak, na środę. Got it. Dobra, lecimy z czwartkiem. I w czwartek chciałabym z kolei użyć tego sweterka. W sensie ja bym chciała, żeby było narzutą do czegoś. I mi jest ogólnie strasznie ciężko znaleźć coś, co ładnie by z tym wyglądało jako narzutkę. Ale tak, poszukamy czegoś. No to tutaj będzie bardziej rzeczy do rzeczy z krótkim rękawkiem. A gdyby tak do tego taką koszuleczkę czarną, w paski. Dobra, zostawiam, zobaczymy co dalej. A taka, jak już jesteśmy przy paskach, <laughs> podobają mi się kolory. Różowo, czarno, biały, niebieski. Ale właśnie nie wiem, jak paski z tym idą. No dobra, na razie sprawdźmy to i zobaczymy co dalej. Nie wiem, słuchajcie, strasznie ciężko mi jest dobierać rzeczy do tego swetra. Ja nie wiem, czy to pasuje, czy nie. W ogóle najbardziej, najbardziej to bym chciała do tego taką obcisłą, zwykłą, białą bluzkę. Albo obcisłą, zwykłą, czarną bluzkę, albo na przykład taką bluzkę. Ale nie posiadam takich i jest to przykre. Nie, nie podoba mi się, sprawdzamy drugą bluzkę. Ten mi się podoba na pewno bardziej niż ten pierwszy. I nie wiem, czy z nim też nie pójdę. Wydaje mi się, że jest naprawdę spoko. I mi się coś gryzie, ja nie rozumiem tego, ale po prostu nic mi nie pasuje z tym swetrem. Może to dlatego, że ja nie jestem przyzwyczajona do chodzenia w tego typu rzeczach i dlatego mi to nie pasuje do niczego nagle. Wydaje mi się, że tak jest ok. Także mamy outfit na czwartek. Lecimy z piątkiem. Dobra, lecimy z piątkiem. Tak jak już powiedziałam, to chciałabym w piątek e, Ubrać a, biały golf i po prostu tak samo jak z czarnym golfem we wtorek po prostu dobrać coś do białego golfa. I pierwsze, co mi się nasunęło na myśl, nie wiem, czy to będzie dobre, bo ogólnie wydaje mi się, że to mogło być dobre, ale nie będę zakładać tej samej bluzki dwa razy pod rząd. Um, ale czy to nie byłoby... Szczerze, wydaje mi się, że nie będzie to dobre, ale, ale to wezmę, bo why not? Mam taką koszulę w koty i ja jestem ciekawa, czy, czy to by nie poszło, ale widzę, że ta koszula jest w ogóle taka trzy czwarte ma rękaw. Nie wiem, aczkolwiek nikt nam nie zabrania spróbować, prawda? A gdyby tak z jakąś bluzą? Biorę dwie bluzy. Jedna jest jeszcze krótsza, a jedną biorę z szonem, która jest normalnego tego. A jeżeli mi się nie spodoba z tym, no zobaczymy. Jeszcze chyba do niczego nie miałam tylu kombinacji. Jakby mi się nie spodobała bluza z szona, to mogę jeszcze, mam jeszcze taką z Championa w bardzo podobnym kroju, także sprawdźmy to. Myślałam, że to będzie beznadziejne i jest takie dziwne trochę, ale I kinda like it. I kinda like it. W ogóle potrzebuję do białego golfa czarnych spodni, bo według mnie żadne inne z tym golfem nie idą. Myślałam, że to będzie beznadziejne, bo to jest biały golf i na białym golfie jest praktycznie biała koszulka. No bo jednak no tutaj przeważa biały, więc jestem zdziwiona. Ale tak. Dobra, na razie jestem za tym outfitem. Totalnie, ale może, może będzie coś lepszego, także lecimy z dalej. Mm, nope. Ta bluza już mi jakoś bardziej idzie z tym. Podoba mi się, że bardziej ona odsłania ten golf. I wydaje mi się, że ogólnie z tym golfem jest super. Akurat mi się podoba i wydaje mi się, że jest słodki. I szczerze mówiąc, czemu nie masz sześciu dni w tygodniu, bo ubrałabym obydwa te outfity, w sensie i z tym białym sweterkiem i ten. Nie będę ubierać koszuli, bo nie chcę, żeby mi się na maksa spodobała i żebym musiała wybierać między dwoma rzeczami, w sensie między dwoma outfitami. Dobra, słuchajcie, to jest outfit na ostatni dzień. Ten filmik na pewno się pojawi przed piątkiem. Ja wam na razie nie mówię, który outfit wybiorę, bo sama jeszcze tego nie wiem. Będę wam pewnie codziennie rano dawała zdjęcia outfitów, jak to ostatnio robię, jeżeli mam jakiś fajniejszy outfit. E, więc po prostu wpadajcie na mojego Instagrama, jeżeli chcecie wiedzieć, jaki outfit wybiorę, bo na pewno w piątek wam pokażę. Także jeżeli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapeczce w górze, subskrypcji mojego kanału, żeby nie przegapił was żaden kolejny filmik. Jeżeli chcecie więcej filmików z wybieraniem outfitów, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, ponieważ ja naprawdę to polubiłam i naprawdę się świetnie dzisiaj bawiłam i wkurza mnie, że to mnie widać, więc muszę się cofnąć. Także tak, to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!